Konklawe. Niedługo potem sędziwy kardynał Giovanni Battista Re, działając jako dziekan kolegium kardynalskiego, zwołał wszystkich kardynałów do Rzymu. List z zaproszeniem do Wiecznego Miasta wysłał już w poniedziałek 21 kwietnia po południu, wyznaczając czas pierwszej kongregacji generalnej na wtorkowy poranek. Kongregacją generalną nazywa się spotkania, jakie kardynałowie odbywają pomiędzy śmiercią papieża a konklawę. Nie wszystkim spodobało się tak szybkie działanie. 93-letni chiński kardynał Józef Zen Ziqiun powiedział mediom, że ani on, ani wielu innych purpuratów z odległych od Italii krajów świata nie zdążą tak szybko odbyć długiej podróży. Miał rację. W pierwszej kongregacji wzięło udział niewiele ponad 60 kardynałów, niespełna czwarta część całego kolegium. W drugiej tylko nieco ponad 100. Większość purpuratów po prostu nie dała rady tak prędko przybyć do Wiecznego Miasta. Słuchasz właśnie fragmentu z książki Leon XIV, Nowy papież Pawła Chmielewskiego. Zamów ją na stronie wydawnictwa Esprit. Link w opisie. Kiedy papież Franciszek umierał, kolegium kardynalskie liczyło 252 członków, przy czym w związku z odpowiednim wiekiem 135 miało prawo do głosu na konklawę. Z uczestnictwa w wyborach nowego papieża wykluczeni są ci, którzy ukończyli 80 lat. Ostatecznie przyjechało 133 kardynałów elektorów. Dwóch zrezygnowało z przyczyn zdrowotnych. Byli to Hiszpan Antonio Canizares Diovera oraz Kenijczyk John Njue. W przypadku drugiego z nich sytuacja była zresztą dość skomplikowana. Oficjalną datą urodzenia kardynała Njue przez lata był rok 1944, bez żadnego konkretnego dnia ani miesiąca, a to z powodu braku danych. Taka data urodzenia sprawiała, że kardynał i tak nie wziąłby udziału w konklawe w 2025 roku. Jednak wiosną 2024 roku na wniosek samego purpurata Stolica Apostolska zmieniła jego dane, przyjmując, że urodził się 1 stycznia 1946 roku. Ta niejasność mogłaby się stać po konklawe powodem do podważania jego legalności, zwłaszcza w gronie włoskich dziennikarzy. Na skutek decyzji kardynała motywowanej zdrowiem, takie zamieszanie zostało Kościołowi oszczędzone.
Kardynałowie spotykali się co do zasady w dwóch różnych trybach. Zasadniczym i oficjalnym były wspomniane już wcześniej kongregacje generalne. Od piątej kongregacji, która odbyła się w poniedziałek 28 kwietnia, było już w Rzymie obecnych 180 kardynałów elektorów i emerytów. Dzień później purpuraci ustalili, że konklawe rozpocznie się w środę 7 maja. Poza tym kardynałowie spotykali się również nieformalnie na kawie, lunchach, obiadach i spacerach. Wielu podkreślało, że te spotkania stanowiące okazję do spokojnej rozmowy są w istocie o wiele ważniejsze dla wyrobienia sobie zdania o kształcie kolegium kardynalskiego niż same kongregacje. Zatrzymaj się na chwilę i usłysz to, w co wierzysz. Esprit Audio to nowa aplikacja z audiobookami wydawnictwa Esprit, pełna duchowych inspiracji i wartościowych treści. Tylko teraz odbierz specjalny kod rabatowy i słuchaj taniej wybranych tytułów. Pobierz aplikację Esprit Audio i zanurz się w głębie słowa. Czekamy na Ciebie. Kongregacjom nie można jednak odmawiać uwagi. Purpuraci rozmawiali na wiele istotnych tematów. Od dziedzictwa Franciszka, przez stan finansowy Watykanu, skandale nadużyć seksualnych, aż po najważniejsze wyzwania czekające na przyszłego papieża. Według relacji prasowych niektóre spotkania odbywały się w dość burzliwej atmosferze. Przykładowo kardynał Beniamino Stella miał otwarcie skrytykować papieża Franciszka za jego decyzje dotyczące reformy kurii rzymskiej. Chodziło o to, kto może zarządzać urzędami kurialnymi. Przed zmianami władza w kurii była związana z sakramentem święceń. Po zmianach już nie. Między kardynałami nie brakowało sporów, a linie podziału przebiegały dość typowo między zwolennikami pontyfikatu Franciszka, a tymi, którym wiele rzeczy przez ostatnie 12 lat się nie podobało. Większość z tych konfliktów nie została naturalnie w żaden sposób udokumentowana i do opinii publicznej docierały tylko plotki. Niekiedy bywało jednak inaczej. Na przykład kardynał Gerhard Müller w licznych wywiadach głośno mówił o tym, że nowy papież musi sprawować pontyfikat w bardziej uporządkowany pod względem teologiczny sposób. Z kolei kardynał Michael Czerny chwalił podejście Franciszka do środowiska LGBT i deklarował, że powinno trwać dalej.
Zapytany o jego słowa kardynał Miller wprost stwierdził na antenie EWTN, że tego rodzaju poglądy nie mają ugruntowania teologicznego. Z kolei kardynał Józef Zen Zi-Kyun przekonywał, że proces synodalny wprost zagraża tożsamości Kościoła, mogąc doprowadzić do jego protestantyzacji. Ostrość opinii nie zaskakuje, bo na konklawę 2025, być może w dalece większej mierze niż na wielu wcześniejszych, chodziło naprawdę o dwie całkowicie rozbieżne wizje dalszego rozwoju Kościoła katolickiego. Kardynałowie wyrażali swoje poglądy również przy okazji homilii wygłaszanych podczas mszy świętych za papieża Franciszka, sprawowanych w ramach Novemdiales, czyli w sumie 9 dni modlitw za zmarłego następcę świętego Piotra. W niedzielę 27 kwietnia mszę odprawiał sekretarz stanu kardynał Pietro Parolin. Mówił o potrzebie kontynuacji pontyfikatu Franciszka, co niektórzy odebrali jako autoreklamę i sugestię, że to właśnie on jako głowa Kościoła by taką kontynuację zapewnił. Ostatnią z mszy sprawował kardynał Dominik Mamberti, protodiakon Kolegium Kardynalskiego, czyli purpurat, który miał już wkrótce wypowiedzieć słynne słowa Habemus Papam. Mamberti zachwalał duchowość Franciszka, w tym jego umiłowanie adoracji Najświętszego Sakramentu. W innych homiliach również pojawiały się pochwały i apele o to, by iść dalej drogą wyznaczoną przez Jorge Maria Bergoglia. Nic dziwnego. Wszystkie wygłaszali kardynałowie, którzy z woli samego Franciszka sprawowali w ostatnich latach kluczowe urzędy. Oprócz Re, Parolina i Mambertiego byli to jeszcze Balsadar Reina, wikariusz generalny diecezji Rzymu, Mauro Gambetti, archiprezbiter Bazyliki Świętego Piotra, Leonardo Sandri, wicedziekan Kolegium Kardynalskiego, Victor Manuel Fernandez, prefekt dykasterii do spraw nauki i wiary, Claudio Giuderotti, prefekt dykasterii do spraw Kościołów Wschodnich, Angel Fernandez Artime, wiceprefekt dykasterii do spraw Instytutów Życia Konsekrowanego i Stowarzyszeń Życia Apostolskiego. Kardynałowie, którzy działali blisko Franciszka, z natury rzeczy oczekiwali kontynuacji głównych linii pontyfikatu, nawet jeżeli niekoniecznie nieformalnego stylu papieża z Argentyny. W jednej z publikacji na temat konklawe i profilu przyszłego papieża francuski tygodnik La Croix zidentyfikował 7 głównych obszarów, na jakich zależy kardynałom bliskim zmarłemu pontifexowi. Jakie to obszary? Zachowanie różnorodności Kościoła, czyli utrzymanie formuły, w ramach której katolicy mogą się bardzo różnić, a jednak dalej być razem.
Rozwój synodu o synodalności. Skupienie na głoszeniu światowego pokoju. Prymat ochrony środowiska. Nacisk na braterstwo i miłosierdzie. Walka z nadużyciami finansowymi i seksualnymi w Kościele. Prymat głoszenia Ewangelii. Charakterystyczne, że nie ma na tej liście takich wielkich tematów Kościoła jak piękno i godność liturgii, zdrowa i rzetelna teologia, jedność doktrynalna i moralna, zwalczanie błędów, dialog nakierowany na nawracanie. Te wątki były ważne dla innej grupy kardynałów o bardziej konserwatywnym czy zgoła tradycyjnym nastawieniu. Między tymi dwiema głównymi frakcjami miała się odbyć na konklawę swoista walka, prowadzona tak być powinno w poszanowaniu woli Ducha Świętego. Dzień po śmierci Franciszka, pomimo listu rozesłanego przez kardynała Re, nie było jeszcze w Rzymie wielu kardynałów. Na miejscu zameldowali się jednak ci, którzy według włoskich watykanistów chcieli odegrać decydującą rolę na konklawę. Do Wiecznego Miasta natychmiast udał się arcybiskup Monachium i Fryzyngi, niemiecki kardynał Reinhard Marx. Mógł tam spotkać się już z wieloma innymi duchownymi o progresywnym nastawieniu. Głównym przyjacielem niemieckiej drogi synodalnej, a zdaniem watykanistów jednym z największych kingmakerów był Jean-Claude Hollerich, kardynał z Luksemburga. Inni znani postępowcy z Europy albo z Kurii Rzymskiej to Mario Grech z Malty, Luis Antonio Tagle z Filipin, Józef de Keyser z Belgii, Laszlo Nemeth z Serbii, Matteo Zuppi z Włoch, Jean-Marc Aveline z Francji. W kręgu Marxa byli też z naturalnych przyczyn Brazylijczycy o niemieckich korzeniach Odilo Scherer, Ulrich Leonardo Steiner i Jaime Spengler. W grupie progresywnej nie mogło wreszcie zabraknąć Amerykanów, takich jak Blaise Kipek, Robert McElroy i Joseph Tobin. Marx i Hollerich zyskali sobie w mediach sławę kontynuatorów grupy z St. Gallen, która odegrała tak wielką rolę na konklawę w 2013 roku. Zasłużenie czy nie, dowiemy się być może za kilka lat, jeżeli światło dzienne ujrzą jakieś bardziej szczegółowe relacje z przebiegu konklawy autorstwa samych kardynałów lub ich najbliższych współpracowników. Watykaniści pisali, że w kontrze do progresistów uformowała się frakcja konserwatywna. Sztandarowymi postaciami byli tu trzej kardynałowie: Gerhard Müller, Niemcy, Raymond Leo Borg i Robert Sarah. Wskazywano na ogół, że ze względu na wyrazistość poglądów hierarchowie ci nie mogli starać się o przewodnictwo w obozie przeciwników liberalnych zmian w Kościele.
Istotniejszy dla spójności frakcji konserwatywnej miał się okazać doświadczony kurialista kardynał Kurt Koch ze Szwajcarii, służący jako pomost między najbardziej tradycjonalistycznymi kardynałami, a tymi, którzy są nastawieni bardziej centrowo. Grupa Kocha, jak pisały niektóre media, mogła nawiązać współpracę z bardziej umiarkowanymi kardynałami jak Vincent Nichols z Anglii, Rainer Maria Wöckl z Niemiec czy były nuncjusz apostolski we Włoszech Paul Tscherrig z pochodzenia Szwajcar. Trzecie, osobne środowisko stanowiła grupa kardynałów powiązanych ze strukturami dyplomatycznymi. Do niego należały tak sztandarowe postaci jak sekretarz stanu Pietro Parolin oraz prefekt dykasterii Kościołów Wschodnich Claudio Gugerotti. Istotną rolę na konklawe chciał też niewątpliwie odegrać kardynał Timothy Dolan z Nowego Jorku, człowiek dość bliski wobec prezydenta USA Donalda Trumpa. Kto wybiera papieża? Konklawe to zawsze starcie frakcji. Kardynałom przysługuje oczywiście asystencja Ducha Świętego. Nie ma tu jednak żadnego automatyzmu. W 1997 roku kardynał Józef Ratzinger został zapytany, czy to Duch Święty wybiera papieża. Odpowiedział następująco. Nie powiedziałbym tak w tym sensie, że to Duch Święty wybiera papieża. Powiedziałbym, że Duch Święty nie przejmuje kontroli nad całą sprawą, ale działa raczej jako dobry nauczyciel, zostawiając nam dużo miejsca, dużo wolności i zarazem nas całkowicie nie porzucając. Rolę Ducha Świętego należy rozumieć w bardziej elastycznym sensie, nie tak, że dyktuje kandydata, na którego trzeba głosować. Prawdopodobnie jedynym pewnikiem, jaki oferuje, jest to, że sprawa nie może zostać całkowicie zrujnowana. Istnieje zbyt wiele przykładów papieży, których Duch Święty zdecydowanie nie chciałby wybrać. Ktoś powie, że to niewiele. Czy na pewno? Kościół katolicki istnieje od 2000 lat. Na jego czele stali w tym czasie bardzo różni papieże. W niektórych okresach historii bywali ludźmi po prostu zdeprawowanymi, a jednak Kościół przetrwał. Uczniowie Chrystusa podlegli następcom świętego Piotra cały czas głoszą Ewangelię pomimo najrozmaitszych zawirowań historycznych, jak wybory antypapieży czy popadanie przez biskupów Rzymu w skrajną światowość. Czy trzeba lepszego dowodu na to, że Kościół jest rzeczywiście bosko-ludzkim złożeniem, a Duch Święty naprawdę działa na konklawę? Nie da się ukryć, że kardynałowie często mogli wybrać lepszego kandydata niż faktycznie wybrali. Trudno zakładać, by Bogu podobał się na przykład pontyfikat Aleksandra VI, który przeszedł do historii przede wszystkim ze względu na skandaliczną rozwiązłość.
Ostatecznie jednak papieżem nie został nikt, kto byłby w stanie zniszczyć Kościół, a to już naprawdę coś. Żadne imperium w historii ludzkości nie miało takiego szczęścia. Msza święta w intencji wyboru nowego papieża została odprawiona o godzinie 10. O 16:30 do kaplicy sykstyńskiej weszło 133 kardynałów elektorów. Żaden z nich nie wiedział, czy spędzą pod kluczem relatywnie mało czasu. Może 2-3 dni, tak jak się działo na większości ostatnich konklawe, czy też może przyjdzie im przez wiele dni zastanawiać się nad wyborem następcy świętego Piotra. Miliony katolików trwały na modlitwie, prosząc Boga o to, by kardynałowie zgodnie z uświęconymi regułami wsłuchiwali się rzeczywiście w głos Ducha Świętego, zostawiając na boku quasi-polityczne kalkulacje. Tysiące dziennikarzy z zapartym tchem czekały na placu Świętego Piotra, wypatrując kłębów pierwszego, najpewniej czarnego dymu, a później kolejnych, aż do chwili, gdy świat ujrzy białą chmurę wydobywającą się z komina na dachu Sykstyny. Sygnał, że Kościół ma już nowego papieża. Przesłuchałeś właśnie fragment książki Leon XIV Nowy Papież. Kupisz ją na stronie wydawnictwa Esprit. Link w opisie. Dziękujemy za przesłuchanie fragmentu. Cały audiobook znajdziesz na espritaudio.pl.